Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Minecrafta. No i oczywiście obejmujemy dalej wioskę w mchu. Gdyż ponieważ tak. No i tyle mam do powiedzenia i lecimy. Ta. Jeszcze zbierzemy zboże. Dobra, i to co się uda, to jeszcze zasadzę. Okej. I lecimy po dirt. Znowu. No i co mam do powiedzenia? A, że schedule na razie nie będzie. Czekamy do aktualizacji. Bo szczerze mówiąc nie chce mi się robić czegoś, co już sama mi nawet jedna osoba pisała. Żeby powtarzać, bo to jest tak naprawdę coś, co już wszyscy znają, bo ta gra jednak znana jest. Dość. Jakoś się tam wybiła w internecie. Więc nie będę po prostu powtarzać, tak jak mi ta osoba doradziła. Znaczy powiedziała, nie tyle doradziła. I pojawi się schedule zaraz po aktualizacji, która będzie nie wiem kiedy. I to mówię szczerze, nie mam bladego pojęcia, kiedy ona będzie. Liczę na to, że jak najszybciej, ponieważ schedule akurat lubię. No i z tego co widziałem, wam też się podoba w sumie. Gdzie są jakieś szkielety? Zgubiły się? Wszystkie? Chyba tak. O, idzie. Okej. O!
Okej. Okej. Nic tu nie ma więcej. Żadnych szkieletów. Aha. O. Tu może być. A ja mam pytanko, dlaczego tutaj nie ma jednego żwiru? Kurde, czego tu śnieg pada? Nie wiem, nie czaję tej gry. Gdzieś się zrobi ścieżka.
Dobra, wiecie co? Tutaj zrobię ścieżkę. Bo jest potrzebna i to dość mocno w tym wypadku. Więc... O tak, albo nie tak. O tutaj pociągnę ścieżkę. Kurde. Okej. Tutaj cała trzcina wyrosła, oj. Myślałem, że nie cała. Dobra. I jeszcze tu. Takie skrawki. Jest. Prawie 3 staki. Jak zwykle. W sumie tutaj też bym pociągnął tą ścieżkę, bo to, że ona się tu kończy, to... Aha. Fajnie. Aha, fajnie. Okej. I stąd jeszcze ścieżkę pociągniemy, może coś tutaj kiedyś będzie. A może nie. Ale ścieżka może już być. Kurde, zmiataj mi stąd.
Dobra. Kurde, zjeżdżaj mi z tą... No. O tak może być. Kurde, czego to się tu nie chce postawić? A. Jasne. Dobra, tu na razie nie będę rozkopywać. Nie ma co. Idealnie. Ta! Okej. Nie spodziewałem się. Kurde, i trzeba znowu coś podwalić. No stąd można. Chociaż brzeg jest brzydki. O tako może być. No. Tak wygląda spoko. Czyli jeszcze gdzieś jednego dirta. Ała! A won mi stąd. No. O, tu może być.
Kurde, mało tej trawy. Chwila, skąd wy tu? Chłopaki. Nie wiem, aż tyle nieoświetlone tu jest? O, jeszcze burza, no jak miło. Dobra. Kurde, znowu ty. Jeszcze z łopatą żeś wrócił. No tak. Urośnij. Kurde, nienawidzę was. Ty, mały, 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 mały. Dobra, bo tutaj mnie moby zaczynają dojeżdżać, to mi się to nie podoba. Nie no kurde, ile tego badziewia jest. Głód mi nałożył, jak miło. Kocham was, chłopaki. <sighs> Dobra. <clears throat> Jest dobrze. Jest dobrze. Prawie. Kurde, dalej żyj. A, bo wy się nie palicie, no tak. Zapomniałem, że oni się oczywiście nie palą. O. No tak, pochodnia.
Jest dobrze. Zalesione będzie ładnie. Jest git. Git jest. Jeszcze trzeba polecieć, chociaż teraz po żwir bym poleciał, porobił ścieżki. Ale ten żwir tu się kończy, widzę. 53 sztuki. Czy tyle starczy? Oczywiście, że nie. Czy jest więcej? Też nie. A nie, tutaj jest. No i git. Kurde. No tego nie będę raczej ciągnąć aż tam. Tutaj. No i raczej w to już.
Kurde. Ech, jak zwykle. Jak to wygląda ta żwirowana droga? Nie zobaczę, no tak, zapomniałem. Ale raczej dobrze wygląda. Na to liczę. Trzeba polecieć po żwir. <laughs> Bo się skończył. I po ziemię. Tylko że w sumie... Czy ja mam jakiś plan, żeby ten żwir znaleźć? Czy ja lecę przed siebie i liczę na to, że się pojawi? O, jak miło. O kurde, ile tego jest? Nie no, to teraz będzie. Przepraszam was ogólnie, że czwarty czy tam piąty nawet odcinek z rzędu lecę wszystko. Ziemia, żwir, ziemia, żwir, ziemia, żwir i w ogóle sadzenie drzew, mech i wszystko tam. Tylko że kurde, trzeba ogarnąć tą wioskę najpierw i później zajmę się jakimiś projektami kolejnymi, tak? Bo co nam z tego, że będą projekty, 2000 kratek od bazy, jak nie będzie bazy. Okej. Tutaj, a, no ta.
Tu w ogóle jak będzie biec droga, to tu będzie można coś postawić, a ta droga poleci o dotąd. Tylko że tu drzewo jest. To zakręci na chwilę. Albo w ogóle zakręci, nie wiem, wyjdzie tu. Się zobaczy. Dobra. Tu się chyba motyką zbiera ogólnie mech, ale nie chce mi się zużywać żelaznej motyki na jakiś mech. Tym bardziej, że on i tak szybko się zbiera. Dosłownie jedno kliknięcie. No kurde, nienawidzę tego krzemienia. Oj, spadaj mi stąd. Ty też. I w tą. O. Idealnie. I ten krzak spadaj mi stąd.
No i znowu zabrakło. Kurde. No i nie ma nic. Znaczy nie ma nic, Boże, co ja gadam? Dobrze ta ścieżka wygląda. Jak będzie, to dobrze. No ale dobra. Jak na ten film to już na tyle będzie. Mam nadzieję, że się podobało. Mało mówiłem jak zwykle. No ale co. Dziękuję jeszcze raz. No i pa pa.